Panie trenerze, za nami trzy mecze kontrolne, dwa jeszcze rozegrane w Polsce oraz minione spotkanie już tutaj w Słowenii z Mariborem, wygrane szczęśliwie trzy do jednego. Jak trener ocenia te wygrane sparingi?
No to dla nas bardzo ważne, bo zawodnicy mogą regularnie grać i mamy możliwości, dlatego bardzo ważne, że każdy z tych zawodników ma okazję się pokazać i zobaczymy na koniec, jakie będą z tego efekty.
Jak na te mecze można patrzeć w przekroju najbliższego sezonu?
No to są, okres przygotowawczy zawsze ma do, to do siebie, że to są, e, nigdy nie wiadomo z jakim przeciwnikiem, na jakim etapie się gra, dlatego, dlatego to, to i tak wszystko weryfikuje liga.
E, Wyniki spotkań sparingowych robią wrażenie, ale rezultaty w grach kontrolnych mogą przesłonić ogólny obraz gry. Co według trenera jest jeszcze do poprawy?
No jest wiele elementów do poprawy i wiele rzeczy, które musimy robić i pracujemy nad nimi. E, także mamy bardzo dobre warunki tutaj stworzone, e, mamy bardzo dobre boiska, mamy bardzo dobre tutaj, jeżeli chodzi o wszystkie inne elementy do przygotowania i całe obiekty. Mamy też dobrych sparring partnerów, to co jest najważniejsze, i mamy kadrę, która w większości już jest e, tutaj na miejscu i to jest dla nas bardzo ważne, bo tak planowaliśmy, żeby od początku ci zawodnicy byli na zgrupowaniu.
E, Jakie są oczekiwania względem obozu? Na co będzie kładziony największy nacisk w przygotowaniach?
No nie da się, no, wszystkie elementy są, mamy kilka sparingów, musimy się do nich dobrze przygotować i też te, po tych sparingach zawsze musimy przeanalizować, y, jakie mamy problemy i co musimy dalej pracować i tak robimy.
E, Są z nami na, na obozie również e, młodzi zawodnicy. Jak oni się sprawdzają?
No i na razie bardziej no, po tym okresie, gdzie mieli obóz, to wiadomo, że nie, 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 nie są w takich jednostkach treningowych jak starsi. Na razie też mają dużo siatkonogi, gdzie rywalizują między sobą i staramy się, żeby się rozwijali technicznie, ale też przy okazji, żeby widzieli, jak to wygląda i na pewno też, ale w jakimś meczu zagrają tutaj.
E, W tym okienku było już kilka transferów. E, Nowi zawodnicy zdążyli zagrać w meczach sparingowych. E, Jak oni wkomponowali się w drużynę? Czy można już mówić o pełnej aklimatyzacji?
No tutaj na pewno są pozytywnie przyjęci przez zespół i sami też Mistrzostwa Europy też do, do, dodają do tego, bo kilku zawodników mamy z różnych krajów i sami emocjonują się tymi meczami i ważne, że ten klimat jest dobry, widać, że chęć pracy u wszystkich, oby nas tak jak dalej, jak pracujemy, mimo że ciężko pracujemy, że omijają nas kontuzje i oby tak było cały sezon.